Witajcie kochani, mamy dziś 29 lipca, poniedziałek i zapraszam Was na kolejny raport energetyczny. A już od wczoraj możemy czuć dochodzące do nas energię po kilku rozbłyskach klasy M, wyemitowanych przez nasze słoneczko 26 i 27 lipca. Wraz z nimi został wyemitowany wybuch masy koronalnej. No i te energie skierowane były w stronę Ziemi. Także już od wczoraj wieczora możemy odczuwać tę energię. Przechodzi to w dzisiaj. Dzisiaj również od rana możemy czuć napięcie, poddenerwowanie, mocne rozpędzenie, mocne doładowanie energetyczne. Mogą się również pojawić uciski na klatce piersiowej. Może się pojawić takie uczucie, jakby nas piekła twarz, tego typu rzeczy. Więc ta energia dochodzi do nas jeszcze dzisiaj. Następnie 28 nasze słoneczko wyemitowało kilka mocnych rozbłysków klasy M. Mieliśmy M7,9, M9,9, czyli prawie klasy X, no i kolejno M1 i M7,8, na co zareagował Schumann w ogóle wysokością 81. Bo moi drodzy, działa to w ten sposób, że nasze słoneczko emituje energię, która dochodzi do Ziemi, następnie jest absorbowana przez Ziemię i następnie ta energia jest oddawana na zewnątrz, co możemy zaobserwować na wykresie Schumanna, który dosyć mocno rośnie. Więc tak naprawdę jesteśmy ładowani tą pozytywną energią z dwóch stron, <clears throat> i z góry, i z ziemi. Jest to dla nas dobra wiadomość, bo dzięki temu możemy więcej jej przyjąć, więcej absorbować, więcej przetransferować. No i dzięki temu rośnie nasza świadomość. <clears throat> I dziś, 29, chwilę po godzinie trzeciej, 3:30 chyba <clears throat> dokładnie, nasze słoneczko wypuściło flarę klasy X1,5 i dosłownie chwileczkę temu o godzinie, w okolicach godziny 14 czasu polskiego wypuściło kolejną flarę klasy M8,77, czyli bardzo blisko klasy X. Ta energia dotrze do nas za kilka dni. Były to rozbłyski połączone z wyrzutem masy koronalnej. Czy zostały skierowane całkowicie w stronę Ziemi <clears throat> w momencie nagrywania filmu, tego jeszcze nie wiem, ale podejrzewam, że na pewno, znaczy, że raczej tak. Więc moi drodzy, kilka następnych dni może być odrobinkę trudniejszych dla co po niektórych. Z drugiej strony możemy się spodziewać mocnego rozpędzenia, mocnego doładowania energii, mocnej chęci na to, żeby wreszcie ruszyć z jakimiś swoimi nowymi rzeczami. Jak również może się pojawić takie mocne uczucie, że mamy już czegoś dosyć, że chcemy coś zakończyć. Bardzo mocna chęć, żeby odrzucić to, co już nam nie służy, to, co nas blokuje, to, co nam przeszkadza. Więc jeżeli będziecie mieć takie odczucia w ciągu kilku najbliższych dni, no to ta energia właśnie pomoże nam w tym, żebyśmy się już pozbyli tych rzeczy.
Zostaje nam <clears throat> tak naprawdę już niewiele czasu, żeby te wszystkie rzeczy poskładać i te wszystkie rzeczy powyczyszczać, więc bardzo fajnie, że słoneczko wysyła do nas takie, znaczy, że przez słoneczko takie energie do nas dolatują, bo ta energia przechodzi tylko przez słońce, nie jest generowana z naszego słońca, przechodzi do nas ze źródła. Więc dzięki temu mamy możliwość na to, żeby pozbyć się tych bloków energetycznych i wyrzucić je na zewnątrz. Wszystko, co jeszcze jest gdzieś tam zakopane pod dywan, wszystko, co jeszcze Was męczy, dręczy, <clears throat> może zacząć się przejawiać. Te wszystkie rzeczy, które nie zostały pozałatwione, w ciągu najbliższych kilku dni mogą również wypłynąć na powierzchnię właśnie po to, żebyśmy z tym podilowali, żebyśmy zdecydowali wreszcie, co chcemy zrobić swoim życiem, no i ruszyli w tym kierunku. Także moi drodzy, pomimo całej uciążliwości tego wszystkiego, są to wspaniałe nowiny dla Was. Mam nadzieję, że przebrniecie przez ten okres jak najłatwiej, jak najprzyjemniej. No oczywiście uziemiajcie się ile się da, bo to naprawdę, naprawdę pomaga świetnie. Do tego no, dużo wody z elektrolitami. Pamiętajmy, żeby tam szczyptę soli do tej wody dosypać, bo jesteście elektrycznymi bytami, więc potrzebujemy mieć dobrego przepływu prądu, więc dlatego woda na przykład z solą kłodawską albo z jakąś inną solą, która zawiera bardzo dużo minerałów, świetnie również pomaga. No i oczywiście odpoczywajcie, pozwólcie sobie troszkę zwolnić, gdybyście się czuli jakoś bardzo zmęczeni. Pozdrawiam Was serdecznie, kochani. <clears throat> Mam nadzieję, że świetnie sobie radzicie z tymi energiami i że dzięki temu kolejne osoby budzą się i kolejne osoby uzyskują jakieś przeskoki energetyczne, żeby być coraz bliżej <clears throat> podniesienia swojej świadomości na jeszcze wyższy, kolejny poziom. Wspaniałego dnia Wam życzę, wspaniałych kilku następnych. No i oczywiście z wiatrem.